Cały czas pracujemy nad tym samym zdjęciem. Przed chwilą zostało ono wyostrzone. W tym filmie chcę pokazać, w jaki sposób możemy zwiększyć klarowność, przejrzystość tego zdjęcia. Co ciekawe, w tym celu wykorzystamy ten sam filtr co przed chwilą, czyli maskę wyostrzającą. Żeby ten filtr wywołać ponownie, wchodzimy do menu filtr i tutaj nie musimy już wchodzić do wyostrzania, bo ostatnio użyty filtr zawsze widoczny jest u góry listy, właśnie w tym miejscu. Ale jeżeli teraz puszczę klawisz myszy, to ten filtr po prostu wykona mi się i widzimy, że znowu zdjęcie zostało wyostrzone. Nie jest to to, o co nam chodziło. Wycofajmy więc tę zmianę i jeszcze raz wchodzimy do menu filtr. Przesuwam się nad maska wyostrzająca, ale w tym momencie przytrzymam lewy klawisz Alt. I po puszczeniu klawisza myszy zobaczymy, że ponownie otworzy mi się okienko, w którym mogę zmieniać parametry tego filtra. Oczywiście te parametry będziemy musieli zmienić. Na początek wyzerujmy wartość próg. Następnym krokiem będzie zmiana parametru wartość na wartość maksymalną, ale tylko tymczasowo, żeby łatwiej obserwować pewne zmiany w obrazie. I teraz zaczynam manipulować parametrem promień. Przesuwając się w prawo, obserwuję, co się dzieje z moim obrazem. Tutaj chodzi o wartości spore, wysokie, dwadzieścia kilka do pięćdziesięciu pikseli w przypadku tego zdjęcia. To jest zdjęcie o wysokiej rozdzielczości. I obserwuję tutaj obszary jasne i ciemne, które pojawiają się na tym zdjęciu. Chodzi mi o to, żeby zaakcentować tutaj kontrast pomiędzy obszarami ciemnymi i jasnymi i tym samym automatycznie uzyskujemy większą klarowność naszego zdjęcia. Za chwilę zobaczymy, o co chodzi. Ja bym tutaj wartość tą zostawił właśnie mniej więcej na pięćdziesięciu pikselach. Zostawiamy już ten promień w spokoju i teraz przechodzimy do parametru wartość, który określa siłę wyostrzenia. Tutaj bez żadnego zastanowienia od razu zmniejszam tę wartość do około dwudziestu pięciu procent. Nie musi to być dokładnie dwadzieścia pięć procent, ale mniej więcej taką wartość tu powinniśmy ustawić, plus minus pięć procent i zatwierdzamy. Wydaje się, że nic się na tym zdjęciu nie zmieniło, ale jeżeli wycofamy ostatnią zmianę, to zobaczymy, że nasze zdjęcie stało się nieco bardziej zamazane. Zbliżmy się nieco do tego naszego zdjęcia i spójrzmy może na ten fragment. kontrol Z, żeby zobaczyć, jak wygląda ono teraz, i kontrol Z, żeby zobaczyć, jak wyglądało przed chwilą. Widać, że wszystko stało się wyraźniejsze. Przejdźmy jeszcze do innego punktu, na przykład gdzieś tutaj. I jeszcze raz kontrol Z, zdjęcie staje się nieco zamazane i kontrol Z, klarowność wzrasta. Spójrzmy jeszcze na jakiś inny fragment zdjęcia.
I tutaj również. Także widzimy, że połączenie obu tych metod, wyostrzanie drobnych szczegółów wraz z wyostrzaniem wielkich szczegółów, a raczej ze zwiększaniem kontrastu za pomocą tego narzędzia, powoduje znaczną poprawę jakości zdjęcia. Jeżeli teraz chcielibyśmy to zdjęcie porównać z pierwotnym zdjęciem, możemy to zrobić. Ja tutaj wykorzystam nietypową funkcję, a mianowicie przywrócenie tego zdjęcia do postaci pierwotnej. Żeby to zrobić, wciskam klawisz F dwanaście. To jest wersja pierwotna naszego zdjęcia. Spójrzmy na nie o, może w ten sposób i kontrol Z, a to jest wersja z naszymi dwoma wyostrzeniami. Być może to wyostrzenie jest nieco zbyt mocne, ale gwarantuję, że na wydruku nie będzie to w żaden sposób przeszkadzać, a spowoduje, że nasze zdjęcie będzie rzeczywiście ostre i ładne. I jeszcze raz spójrzmy może na jakiś inny fragment. Zdjęcie pierwotne i zdjęcie po dwóch wyostrzeniach.